Napoli przegrywa swój pierwszy mecz w sezonie. Rywale odrabiają straty. Walka o Scudetto otwarta na nowo. Marcin Nowomiejski, poranny przegląd włoskiej prasy sportowej. Zaczynamy. Buongiornissimo amici sportivi, czwartek, piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dzień dobry. Buon giovedì. Nietypowo, bo w czwartek, ale nietypowo, bo w środę Serie A wróciła w tym roku na salony. W związku z tym my rozpoczynamy czym prędzej nasz pomeczowy przegląd włoskiej prasy sportowej, ale chciałbym zacząć od innej, niebagatelnej informacji. Drodzy amici sportivi, okazuje się, że nasza książka dziewięć, Mistrzowska passa Juventusu została nominowana do nagrody w plebiscycie Sportowa Książka Roku. W związku z tym, wszem i wobec, chciałbym w tym momencie z tego miejsca poprosić Was o wsparcie, o oddanie głosu na naszą książkę w tymże plebiscycie na stronie Sportowa Książka Roku. Jak to zrobić? Wszystko zostawiam Wam w opisie tego filmu. Będzie nam niezmiernie miło, jeśli nas wesprzecie, jeśli oddacie głos na naszą książkę. Oczywiście konkurencja jest mega silna, ale powalczyć zawsze warto, a z Wami zawsze przyjemniej i lepiej. Drodzy amici sportivi, z góry serdecznie dziękuję, podobnie jak dziękuję za każdą subskrypcję tego kanału, do czego niezmiennie zachęcam, oraz za like, który pozostawicie pod tym przeglądem włoskiej prasy sportowej, który rozpoczynamy naturalnie od przeglądu okładek, czyli Primo Piano w wydaniu z piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Bardzo proszę, Tuttosport, Corriere dello Sport, La Gazzetta dello Sport oraz dziennik Il Romanista. Dzisiaj na okładkach wygrane Juventusu, Interu, Romy, Tuttosport, okrzyk Milika. Juventus już na siedem punktów od lidera. Dzeko otwiera wszystko na nowo. To notka z okładki zarówno Tuttosport, ale i tytuł z jedynki Corriere dello Sport. Napoli pokonane, walka o Scudetto ponownie otwarta. Canta l'Inter, śpiewa Inter, to hasło z okładki Gazety dello Sport. Inzaghi lepszy od lidera. Z kolei Il Romanista, pierwszy przebłysk światła, Prima Luce. Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Roma zaczyna od wymęczonego, ale jednak zwycięstwa z Bolonią Thiago Motty. Na okładki Corriere i Gazety trafia też wzmianka o śledztwie wszczętym przeciwko Francesco Tottiemu w związku z podejrzanymi przelewami w kasynach. To z tematów pozaboiskowych, ale ja przypominam, że wszystkie pineski, czyli wszystkie tematy okładkowe trafiają już z samego rana do zakładki Społeczność na YouTubie oraz na nasz profil na Facebooku, gdzie również serdecznie Was zapraszam. Drodzy amici sportivi, plan jest następujący.
Nie będziemy w stanie omówić wszystkich meczów, ale te wybrane mam bodajże sześć przygotowanych dla Was z notami. Spojrzymy na początku, w jakim tonie opisywany jest ten mecz w gazecie, po czym czym prędzej przejdziemy do omówienia not, w tym not dla Polaków, bo w tej kolejce wyróżnili się zarówno pozytywnie, ale niestety też negatywnie. Szczegóły już za chwilę. Rozpoczynamy od meczu, który, którym Serie A wróciła, tak jak wspomniałem, na salony, czyli od południowego starcia Salernitana Milan. Milan wygrywa dwa do jednego, Salernitana nawiązuje kontakt, ale zbyt późno, dopiero w końcówce, no a w Milanie brylują młodzi. Spójrzmy, jak opisuje ten mecz Gazzetta dello Sport, którą otwieramy teraz wspólnie. Rossoneri pokonują na wyjeździe Salernitanę dwa do jednego. Gazeta pisze o huraganie Milanu nad Salerno, nad Salernitaną, o tym, że Milan mógł strzelić więcej, ale że seryjnie marnował kreowane okazje. Wychwalany jest dzisiaj też duet Tonali-Leao. Kto oglądał ten mecz, ten nie dziwi się dlaczego. Oni zresztą zadecydowali o końcowym wyniku. Mogliśmy zamknąć ten mecz wcześniej, ale i tak jesteśmy szczęśliwi, tak powiedział po meczu Fikayo Tomori, jeden z lepszych na boisku w barwach Rossonerich. Redaktor Olivero zauważa, że Rossoneri podtrzymali w ten sposób swoją tradycję. Oni wygrali w końcu sześć na siedem pierwszych meczów rozgrywanych w nowym roku. Tylko w dwa tysiące dwudziestym zremisowali na start zero do zera z Sampdorią na San Siro. No a jak zostali ocenieni za to spotkanie? Spójrzmy do rubryki Le Pagelle. Dzisiaj znajdziemy tam następujące noty. Milan jako drużyna oceniony na siódemkę. Najlepszy Sandro Tonali za gola i asystę otrzymuje notę siedem i pół. Najsłabszy Olivier Giroud. Walczył jak zwykle, ale ciążą na nim niewykorzystane sytuacje bramkowe. Nota pięć, siódemka tymczasem dla Leao, dla Brahima Diaza, dla Fikayo Tomoriego, sześć i pół dla Ismaela Bennacera i Davide Calabrii, szóstka dla Tătărușanu, nieobwinianego o utratę bramki w końcówce, dla Kalulu, dla Theo Hernandeza, Charlesa de Ketelaere oraz dla Gabi. Saelemaekers z notą pięć i pół. Z kolei Dest bez oceny. W Salernitanie najlepszy Ochoa z ósemką, najsłabszy Radowanović z czwórką, Krzysztof Piątek z notą pięć i pół, kilka nawet niezłych sytuacji. Zresztą Piątek to ex-Milanu, w związku z tym Gazeta przedstawiała go właśnie w takiej roli, no ale ogólnie występ oceniony jako przeciętny. Następne mecze Salernitana podejmie w niedzielne południe Torino. Na ten mecz zapraszam już teraz razem z Piotrkiem Dumanowskim. Z kolei Milan podejmie w niedzielnym hicie Romę. No i to, miejmy nadzieję, będzie meczycho. Idąc dalej na osi czasu, Atalanta grała ze Spezią. Spezia Atalanta, ten mecz niemalże zakończył się wynikiem sensacyjnym, choć niektórzy pewnie uznają też dwa do dwóch, zwłaszcza wygranym, czy, czy osiągniętym przez Atalantę in extremis, jak mawiają Włosi, czyli w doliczonym czasie gry, za niemałe zaskoczenie. Zobaczmy, jak to opisuje Gazzetta dello Sport. Spezia ma czego żałować. Prowadziła już dwa do zera. dwa do zera po bramkach Gyasiego Inzoli.
W końcówce Bergamaschi, Bergamaschi wyrównali po trafieniach Hojlunda i Pasalicia. Już w doliczonym czasie gry to było szóste trafienie tego gracza w meczach ze Spezią. Gotti i jego zespół przez długi czas rządzili na boisku, jak czytamy w tym artykule pana Andrei Elefante. Ale później upadli pod naporem słabej tym razem Atalanty, słabej, co przyznał również po meczu szczerze sam Gian Piero Gasperini. On powiedział, męczyliśmy się niemiłosiernie, jeśli remisujesz dopiero w doliczonym czasie, to wiadomo, że było trudno. Jestem jednak zadowolony z występu swoich. Luca Gotti tymczasem ma czego żałować i żałuje. Również szczerze przyznał, że z jego perspektywy to dwa stracone punkty, a nie jeden zyskany. Od razu zerkamy na noty, te w takiej wąskiej kolumnie po lewej stronie. Spezia oceniona na szóstkę, Atalanta na pięć i pół. Najlepszy w Spezii i w meczu Balanzola on otrzymuje wysoką notę siedem i pół. siedem i pół dostaje też Bourabia, siedem Ampadu, Jakub Kiwior z notą pięć i pół, z jednej strony za dobre pilnowanie Zapaty, ale za słabe pilnowanie Hojlunda, co miało niestety dla Spezii konsekwencje. Arkadiusz Reca z wyższą notą sześć i pół. Czytamy, widać było jakość w nogach, to komentarz przy nazwisku Polaka. W zespole Atalanty najlepszy Hojlund z notą sześć i pół, podobnie Koopmeiners, Pasalic najsłabszy z oceną cztery i pół Ederson, który tym razem był, jak czytamy, kiepski aż nie do poznania. Jakie mecze grają następnie, w następnej kolejce, która już w ten weekend Serie A nie daje zbyt długo czekać na siebie z powrotem te zespoły. Spezia podejmuje w niedzielne popołudnie Lecce, Atalanta z kolei zagra w poniedziałek na wyjeździe z Bolonią. A skoro o Bolonii mowa, ta pojechała do Rzymu, ta mierzyła się z Romą. Roma, no cóż, po raz kolejny wymęczyła nas niemiłosiernie, ale wygrała, ale zdobyła komplet punktów i o tym pisze między innymi Gazzetta dello Sport, dziennik Il Romanista, o tym pierwszym przebłysku światła. Osiemnasty sold out na Stadio Olimpico. Nieprawdopodobna sprawa. To oczywiście efekt miłości kibiców do barw, to efekt Mourinho, ale też efekt dobrej, rozsądnej polityki biletowej klubu, na co zwraca uwagę chociażby dziennik Il Romanista. My zaś zajrzyjmy do Gazety dello Sport, żeby przekonać się, jak to zwycięstwo jeden do zera, bo w szóstej minucie Lorenzo Pellegrini zamienił rzut karny sprokurowany przez Paulo Dybala na gola. No, dzięki temu Roma wygrała, pokonała Bolonię, która starała się, ale nie miała na Giallorossich pomysłu. A La Roma al Inglese, to tytuł artykułu z, Corriere, z Gazety dello Sport, artykułu pana Valerio Piccioniego, czyli Roma po angielsku, a po angielsku dlatego, że w końcówce meczu skórę Giallorossim ratowali Chris Smalling i Tammy Abraham, który wybił piłkę z linii bramkowej. Bolonia mogła wyrównać ten mecz, bo po bramce Pellegriniego trzeba powiedzieć, chociaż Roma zaczęła z impetem, to później wszystko siadło. Tradycyjnie też Roma więcej kreowała niż strzelała, co również podkreślono w tym artykule. Pan Valerio Piccioni zauważa, że przed meczem symbolicznie pożegnano Siniszę Michajlowicza. Widzimy tę drobną wstawkę z tytułem Il Ricordo, czyli wspomnienie. Pożegnano Michajlowicza. Na trybunach również można było dostrzec banery ku czci jego pamięci. Corriere dello Sport cytuje wściekłego Thiago Mottę, trenera Rossoblu, który miał pretensje do sędziego, że ten podyktował karnego dla Romy, a Bolonii ewidentnej jedenastki nie odgwizdał. Questo non è calcio, to nie jest calcio, tak skwitował to trener Rossoblu a propos karnego po faulu na Paulo Dybali. Jeżeli jesteście ciekawi, jak ocenia to włoska prasa, to zacytuję Gazzetta dello Sport. Pan Andrea Pugliese z Gazety stwierdza, że karny był, choć Dybala to niezły furbo, niezły cwaniak, taki złodziejaszek, ponieważ on tego karnego szukał, sędzia go słusznie odgwizdał, no a Pellegrini z zimną krwią, che freddezza, pisze Corriere dello Sport, zamienił go na bramkę. Złośliwi powiedzą, że piłkarski paździerz, sympatycy Romy powiedzą, że cynizm i pragmatyzm. Obie grupy mają poniekąd rację i słuszność w swoich ocenach. Tak czy inaczej liczy się wynik, liczy się komplet punktów, liczy się dobry start Romy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, na co zwraca uwagę oczywiście dziennik Il Romanista, a my sięgamy do rubryki Le Pagelle, żeby zobaczyć, jak Romę oceniono i Bolonię również, ponieważ tam już widzicie pewnie wizerunek Łukasza Skorupskiego. Zacznijmy jednak od Romy. Roma na szóstkę, Bolonia na szóstkę jako zespoły. Najlepszy w Romie Chris Smalling za to, że był gigantem, za to, że był dodatkowym bramkarzem potrzebnym Romie, kiedy Rui Patricio już nie mógł nic zrobić. Najlepszy w Bolonii, w Bolonii Łukasz Skorupski za to, że utrzymał Rossoblu przy życiu, kiedy bramkę atakował Nicolo Zaniolo. W Romie sześć i pół dla Abrahama, Dybali, Pellegriniego, Cristante, Manciniego, szóstka dla Zaniolo, Bowe dla Zalewskiego, który pojawił się za El Shaarawy'ego w drugiej połowie, dla Maticia Tahirowicza, debiutującego w podstawowym składzie, ten młody gracz z Primavery, Ibaneza oraz Ruiego Patricio. Najsłabsze noty to pięć i pół, one wędrują do Celika, elektrycznego w tym meczu, trzeba powiedzieć, oraz dla El Shaarawy'ego. W Bolonii najsłabszy Lukumi za faul na Dybali skutkujący rzutem karnym oraz Cambiaso za to, że niczego do meczu nie wniósł, nie zmienił. Jeśli cambiare, cambia to zmienia, zmieniać po włosku, to Cambiaso niestety niczego w tym meczu nie zmienił. Następne mecze, spójrzmy do kalendarza. Roma gra niedzielny hit z Milanem, o tym już wspomnieliśmy. Bolonia podejmie na zakończenie siedemnastej kolejki w poniedziałek Atalantę. Tak to wyglądało. Dziękuję wszystkim, którzy dołączyli w Eleven Sports do nas z Patrykiem Mirosławskim. W kanale pierwszym ten mecz był transmitowany, a my mieliśmy przyjemność go komentować. Tak to skwituję. Natomiast zajrzymy, co u sąsiada Romy, co tam w Lazio. No Lazio w minorowych nastrojach, trzeba powiedzieć, zaczęło się nieźle. Gol Ciro Immobile, wyjazdowy mecz z Lecce, Salento, piękne rejony Włoch, ale Lazio wracało w kiepskich nastrojach do Rzymu i okolic z uwagi na to, że przegrało z tegorocznym Beniaminkiem. No cóż, zasłużenie? Corriere dello Sport, bo tę gazetę teraz otworzymy, twierdzi, że jak najbardziej. Bardzo proszę. Ciro gol ma festa Lecce. Ciro z golem, ale to Lecce świętuje. Lazio prowadziło jeden do zera, czternasta minuta spotkania, ale pan Fabrizio Patania relacjonuje: Strefezza i Colombo odrabiają straty i to Lecce świętuje. Cieniem na tym meczu położyło się Skandaliczne zachowanie ultrasów Lazio, którzy w rasistowski sposób buczeli pod adresem Umtitiego, który zszedł z boiska we łzach. Była dwudziesta druga minuta drugiej połowy. Mecz został na chwilę przerwany. Dzisiaj głośno o tym zarówno w Corriere dello Sport, jak i Gazecie dello Sport, o tych rasistowskich zagrywkach, nazwijmy to w ten sposób, kibiców z trybun. Statystyki potwierdzają, jeśli spojrzymy na nie, że to Lecce było w większym gazie niż Lazio, więcej oddanych strzałów, celnych również, nawet jeśli mniej podań i duża niedokładność w grze. Niecałe siedemdziesiąt jeden procent spośród trzystu siedemdziesięciu sześciu zagrań, sześciu zagrań trafiło do adresata w wykonaniu Lecce. Tymczasem, gdybyśmy zechcieli sięgnąć do rubryki Le Pagelle, dzisiaj to ogarnia nam pan Fabrizio Patania. No to spójrzmy. Najlepszy Umtiti z ósemką Vale Oro, czytamy w nagłówku, czyli jest warty złoto. Zaccagni obecny, ale Milinkowicz to flop w topa, cztery i pół dla Il Peggiore Milinkowicza Sawicza. No czasem tak też się zdarza. Mocne siódemki dla Baschirotto, dla Hjulmanda, dla Strefezzy, dla Colombo z Lecce. W Lazio z siódemką tylko Immobile, przeważają piątki i szóstki, a pan Fabrizio Patania pisze: pół godziny gry Bianco Celestich, po pół godziny gry dopadł ich ewidentny dołek fizyczny bądź mentalny. Być może Sarri powinien był wcześniej przeprowadzić zmiany. Tymczasem Lecce zalicza trzecie zwycięstwo z rzędu, zdobywając dziesięć punktów w ostatnich czterech kolejkach. Z kim grają te zespoły w siedemnastej kolejce? Lazio podejmie w niedzielę Empoli, z kolei Lecce zagra tego samego dnia w La Spezii, na wyjeździe ze Spezią. Co tam dalej? Cremonese Juventus. Jeżeli mówimy, że Roma nas wymęczyła, to Juventus postanowił powiedzieć: potrzymaj mi, no może nie piwo, ale energetyk. Bianconeri męczyli się niemiłosiernie z Beniaminkiem na jego terenie. Owszem, Cremonese pokazało ambitnie, ambicje. Cremonese zdobyło bramkę nieuznało, nieuznaną po strzale Dessersa, nieuznaną przez arbitra Airoldiego. Zresztą dzisiaj Gazzetta dello Sport ma wątpliwości, czy arbiter podjął słuszną decyzję, no bo tam nieuznana z uwagi na właśnie faul na Danilo, który był lekkim kontaktem, jak przyznaje Gazzetta dello Sport, czy też niebezpieczne zagranie na Filipie Kosticiu w momencie strzału. W każdym razie Cremonese miało pretensje do arbitra o to, a co dzisiaj i w jakim tonie wypowiada się o tym meczu Gazzetta dello Sport, no bo bohaterem kto? Arkadiusz Milik, Polak, który ratuje Juventus, na którego plecach, jak powiedział w trakcie komentarza Piotrek Dumanowski, Juventus pojechał i odjechał do Turynu z kompletem punktów, tak czy inaczej. Arkadiusz Milik ratuje Bianconerich. Możecie sobie wyobrazić, że w tym artykule jest bardzo chwalony, podobnie w Corriere dello Sport, oczywiście bohaterem. Trafia na okładkę, jak widzicie, Tuttosport, chociaż przełomem nazwane zostały również zmiany dokonane przez Massimiliano Allegriego. Na boisko wszedł Adrien Rabiot w formie z mundialu, którą potwierdził podobnie Moise Kean, który zdaniem Różowej Gazety, zdaniem pana Fabio Licariego, który jest autorem tego tekstu, zasługuje na więcej miejsca w składzie. Continua la scalata, wspinaczka trwa. Tak tytułuje swoją rozkładówkę Autor tego artykułu. No, byłoby to kuriozum, gdyby Juventus zrobił coś więcej niż podium w tym sezonie, ale o to pytam w rubryce Domanda del Giorno. Tam trwa głosowanie. Jeszcze nie wiem, jakie są wyniki. Zajrzę do nich na żywo pod koniec tego przeglądu razem z wami. Na razie zaglądam do rubryki Le Pagelle, żeby sprawdzić noty. Zarówno dla Cremonese, jak i Juventusu kończy swoje dzieło pan Fabio Licari, dając szóstkę zarówno jednej, jak i drugiej drużynie, ale bohaterem Juventusu na boisku i w notach Arkadiusz Milik, Polak z siódemką, z tytułem Il Migliore i komentarzem ogólnie słaby mecz w jego wykonaniu, co często się zdarza, kiedy musi występować na szpicy, ale strzałem dającym zwycięstwo w pełni się rehabilituje. Odkąd dołączył do Juventusu, ma spory wkład w jego dobre wyniki, a gdyby uznano mu prawidłowo zdobytą bramkę w meczu z Salernitaną, no i tutaj mamy wielokropek tego zdania, pan Licari nie kończy, zostawiając nam pole do myślenia. Wojciech Szczęsny z szóstką, docenione kolejne czyste konto Polaka, trochę szczęścia, ale i dobra interwencja po strzale Valeriego. Szóstka również dla Gattiego, dla Danilo, Sule, Locatellego, Kosticia, Mirettiego, Chiesy, tym samym dla większości graczy Juventusu, sześć i pół dla zmienników Rabiot i Kena. Kiepsko McKennie i kiepsko Bremer, oni z notą pięć i pół. Najsłabszym tym razem Nicolo Fagioli. Tylko piątka i no i komentarz. Nazwijcie to emocjami, ale nie był to Fagioli, który wziął Juventus za rękę przed przerwą na mistrzostwa. Jako półskrzydłowy tym razem słabiutko. Massimiliano Allegri oceniony na szóstkę z komentarzem, że niepotrzebnie zaczął tylko jednym napastnikiem, bo zaczął w ataku ustawieniem jeden jeden, nie dwoma napastnikami, stąd Arkadiusz Milik osamotniony na szpicy. W Cremonese najlepszy Carnesecchi, najsłabszym zaś Okereke. Następna kolejka. Zerknijmy, z kim grają oba zespoły. Juventus podejmuje w sobotę Udinese, więc Bianconeri kontra Bianconeri. Znowu pewnie na typowej Serie A krążyć będą memy z pingwinami i tytułem, że to ustawka ultrasów jednej i drugiej drużyny. Tak czy inaczej Cremonese jedzie do Werony i zmierzy się z Hellasem. Tak wydarzy się już w ten weekend. No a my na finał mamy hit. I nie mówię w tym momencie o meczu Udinese Empoli, który miałem mimo wszystko przyjemność w tym samym czasie komentować z Sebastianem Chabiniakiem, z uwagi na to, że sporo emocji, otwarta piłka, ale może do tego nawiążę za chwilę. Mowa oczywiście o meczu Inter-Napoli. O pojedynku, na który czekali wszyscy, o pojedynku, który nazwany został jeszcze przed pierwszym gwizdkiem przez prasę wyrokiem w temacie Scudetto, no bo potencjalna przegrana Napoli okazało, okazałaby się otwarciem gry na nowo, otwarciem walki na nowo, jeżeli rywale odrobiliby straty, no a przegrana oznaczałaby wygraną Interu, więc przynajmniej dla Interu to byłaby dobra wiadomość. No i co? Dzeko jeden do zera. Napoli nie do końca takim, jakim oglądaliśmy, obserwowaliśmy go przed meczem na Mundial. Czyżby nowy sezon faktycznie się zaczął? Otwórzmy Gazetę dello Sport, żeby sprawdzić, jak opisuje to spotkanie. Dzeko gol, Scudetto riaperto. Walka otwarta na nowo.
Napoli przegrało swój pierwszy mecz w sezonie. Chwaliliśmy je podczas ostatniego przeglądu prasy, że jest jedyną niepokonanym, nie, niepokonaną drużyną w czołowych ligach europejskich, nie tylko we Włoszech. No to zalicza pierwszą porażkę zasłużoną, a w zasadzie trzeba powiedzieć zasłużone zwycięstwo Interu. Napoli pluje sobie w brodę. Spalletti po meczu powiedział, nie byliśmy sobą, musimy jak najprędzej odzyskać swoją dawną jakość. No ale dziś w gazetach chwalony przede wszystkim Edin Dzeko, chwalony Bośniak. Inzaghi i spółka skracają dystans do lidera na osiem punktów. To zasłużony sukces Mediolańczyków. Dużo kreowali, a gdyby byli bardziej precyzyjni, wynik byłby wyższy. Opisuje to wszystko pan Sebastiano Vernazza z Gazety dello Sport. Dla Napoli, jak czytamy, to passo falso, fałszywy krok. Zobaczymy, czy tylko jedyny. Na razie Azzurri okazali się groźni dopiero w dziewięćdziesiątej minucie, kiedy to swoją okazję miał Giacomo Raspadori. Bardzo dobrze oceniony, i to trzeba zauważyć, arbiter Sozza. Nota sześć i pół to wysoka nota za to, że pozwalał grać, nie odgwizdywał wszystkiego, miał mecz cały czas pod kontrolą i to docenia autor tego artykułu, pan Sebastiano Vernazza. Co tam w notach? Stoppini, Nicita. Tych dwóch redaktorów rozdaje noty za to spotkanie zarówno dla Interu, jak i Napoli. Inter oceniony na siódemkę, Napoli na pięć i pół. Najlepszy Edin Dzeko z notą siedem i pół, bez zaskoczenia. Najsłabszy w Interze Joaquin Correa z notą pięć, siedem i pół również dla Nicolo Barelli za piękną grę, piękne zagrania. No piętka do Romelu Lukaku, palce lizać. Barelli, którego gra wręcz cieszyła oko kibica, jak czytamy w tym w tej rubryce. Dobrze defensywa, siódemka dla Skriniara, który skasował Osimhena i Kvaratskhelie, dla Acerbiego, który mu w tym pomagał, i dla Bastoniego za precyzyjną i solidną grę w defensywie. sześć i pół dla Onany, dla Calhanoglu, Mkhitarjana, Di Marco i Lautaro Martineza, szóstka dla Darmiana, Lukaku i Gosensa. W Napoli z kolei najlepszym, choć tylko z notą sześć i pół, Olivera, no ale to jedyna tak w cudzysłowie wysoka nota w ekipie Azzurrich, szóstka dla Elmasa, Raspadoriego, Raspadoriego, Kima i Mereta, pięć i pół dla Di Lorenzo, Anguissy, Lobotki, Politano i Lozano. Najsłabsi dostali piątki, tym razem to Kvaratskhelia nie przyzwyczaił nas do tej pory do takich not. Osimhen, wybrany Il Peggiore Rrahmani oraz, no niestety, Piotr Zieliński, który, jak czytamy, szukał swojego miejsca na boisku, zwłaszcza na skraju pola karnego, ale ten mecz mu nie wyszedł. Otrzymuje piątkę, czyli najniższą, choć bez tytułu Il Peggiore, ale Corriere dello Sport wybiera go najsłabszym zawodnikiem tego meczu. Niestety Piotr Zieliński tym razem pod kreską, ale trzeba powiedzieć też, że pod swoją nominalną formą, nominalną, o ile uznamy taką tę prezentowaną przed mundialem. Cały zespół Napoli, cały zespół Luciano Spallettiego, stąd rozgoryczony Spal mówi, musimy wrócić do formy, do jakości, którą prezentowaliśmy wcześniej. Następne mecze. Inter gra w sobotę w Monzy. Monza Inter, zapraszam na ten mecz razem z Piotrkiem Dumanowskim, będziemy go dla Was komentować. Napoli jedzie do Genui zmierzyć się z tamtejszą Sampdorią. I ten mecz również będziemy komentować razem z Julkiem Kowalskim. Serdecznie zapraszam. Częściej będziemy teraz się słyszeć na antenie Eleven Sports, drodzy Amici Sportivi. Mam nadzieję też, że częściej na kanale Amici Sportivi podczas live'ów Fuori Gioco, do którego wczoraj też dołączyliście. Serdeczne dzięki, bardzo nam było miło, że byliście z nami wczoraj wieczorem. To oczywiście jeden z wielu live'ów Fuori Gioco, który, które na nas czekają. Swoje mecze grały również w tej kolejce, czego nie omówimy szczegółowo, ale zaznaczmy. Sampdoria na wyjeździe z Sassuolo. Sampa wygrała dwa do jednego. Dejan Stanković dedykował to zwycięstwo, ten sukces niebagatelny, ważny Siniszy Michajlowiczowi. Torino zremisowało jeden do jednego z Hellasem Verona. Tuttosport zjeżdża Urbano Cairo za to, że ciągle nie ma wzmocnień. Juric grał bez nominalnego napastnika. Mirańczuk zza pola karnego. Linetty wszedł w końcówce, nie dostał żadnej oceny. Senza Voto, tym razem Polak. Fiorentina, a przypomnijmy, Hellas Verona ostatni w tabeli. Hellas, to Hellas Verona, Fiorentina zremisowała jeden do jednego u siebie z Monzą. Świetny, kapitalny strzał Arturo Cabrala. Piękna bramka, on sam sobie dał w pomeczowym wywiadzie notę dziewięć i pół, ale zapowiedział to tylko początek. Monza jednak ambitnie zremisowała jeden do jednego, podział punktów we Florencji. No i Udinese z Empoli, mecz, o którym wspominałem, jeden do jednego. Szybki cios w wykonaniu Empoli, powrót Ciccio Caputo, asysta. No ale później Udinese, które dwadzieścia jeden razy strzelało na bramkę, tylko trzykrotnie celnie. W końcu zdołało zremisować po klepce Udogiego z Roberto Pereirą. Ten płaskim strzałem pokonał Guglielmo Vicario, no ale Udinese nie zdołało wygrać. W końcówce czerwoną kartkę otrzymał Akpa Akpro. To dyskutowane dzisiaj w prasie, czy te dwa żółtka były tak naprawdę słuszne. Sędzia gubił się momentami, dwukrotnie piłka od niego odbiła się, przerywając akcję, więc nie najlepszy występ arbitra w tamtym spotkaniu. No tymczasem, słuchajcie, skoro walka otwarta na nowo o Scudetto, skoro Napoli przegrało, skoro skrócony dystans do kapolisty, do, do lidera, no to ja dzisiaj pytam w rubryce Domanda del Giorno, na kogo stawiacie? Jeszcze w pierwszej rundzie, bo to ciągle pierwsza runda tego sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego dwudziestego trzeciego. Sięgam do zakładki społeczność. Sięgam do pytania, komu dajecie najwięcej szans na tytuł na tym etapie sezonu? Oczywiście gdybologia stosowana, ale jednak pokuśmy się, jesteśmy kibicami, mamy prawo. trzydzieści pięć procent. Pierwsze miejsce póki co dla, uwaga, Milanu. trzydzieści trzy procent dla Napoli. Napolitańczycy depczą w tej ankiecie po piętach Rossonerim, szesnaście procent dla Juventusu, piętnaście procent dla Interu, na razie zero procent dla innych opcji. Zobaczymy, jak to rozwinie się dalej. Ja sięgam do komentarzy. Cinol pisze w ten sposób. Serce mówi Roma, natomiast rozum Milan. I to właśnie na klub z Mediolanu postawiłbym moje pieniądze, chociaż zobaczyć Mourinho, który podnosi puchar, to byłoby coś. Michael Trelowy, który pozdrawia nas z Salerno. On odbywa tour znowu po Włoszech. Pozdrowienia, Michael, dla ciebie.
Juve przepchnęło taki mecz, którego Milan nie potrafił. Gratulacje, fajnie, że znowu namieszane, ale liczę, że będzie druga gwiazdka dla Milanu. Łukasz pisze, nie można już skreślać Napoli, ale we wczorajszym meczu byli bardzo pogubieni. Walka będzie trwać do samego końca. Forza Inter, kibice różnych zespołów odzywają się w ankiecie. Super. Mateusz Marć, kibic Juventusu, z kolei pisze, zabawa rusza od nowa, serce podpowiada Juventus, ale to by było gigantyczne kuriozum. Amici Sportivi, zapraszam, zakładka społeczność Sonda trwa dalej. Jestem ciekawy wyników. Dziękuję za każdy komentarz, za każdą subskrypcję, bo tu już zbliżamy się do końca tego przeglądu prasy sportowej, włoskiej prasy sportowej. Przypominam, głos na naszą książkę mile widziany. Dziękuję za każdy oddany. Pamiętajcie, żeby potwierdzić i trzymacie instrukcji, potwierdzić oddany głos za pomocą linka, którego otrzymacie w mailu po tym, jak wybierzecie czy potwierdzicie swój głos na tę pozycję. Wszystko opisuję w opisie nomen omen tego filmu. Jeszcze raz serdeczne dzięki, będę o tym przypominał. No a cóż, ja widzę się z wami w poniedziałek, z uwagi na to, że sobota, niedziela i poniedziałek jeszcze kolejka siedemnasta seria A będzie trwać, ale już w poniedziałek rano spotkamy się, żeby omówić mecze, które zostaną rozegrane w sobotę i niedzielę, w związku z, bo to będzie większość. W poniedziałek rozegrane zostaną dwa. Pozdrawiam Was serdecznie. Buona giornata, amici sportivi. Dobrej reszty tygodnia i dobrego weekendu. Ci vediamo presto. Ciao.